Witamy w kolejnym odcinku Muzoedukacji. Dzisiaj plenerowo Powidz Jam Festiwal. Gdzie jest Powidz? Pomiędzy Gnieznem a Koninem a Warszawą. E, Łoja dzisiaj nie ma niestety, bo jest w Poznaniu. Ja jestem tutaj z innymi ludźmi. E, czekamy sobie na koncerty. Coś tam poleci, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy coś nagramy, czy nie, czy w ogóle ten odcinek wyjdzie, to się okaże. Natomiast zapowiada się całkiem ciekawie, wiecie. Plaża, ciepło, piwko, jakieś dobre jedzenie, jacyś artyści. Tu gdzieś macie rozpiskę, kto był, bo jak to widzicie, to już ten festiwal się odbył. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie i może będzie fajnie, a może po prostu ten film się nie ukaże, bo stwierdzimy, że jesteśmy zbyt pijani, żeby cokolwiek nagrać. No i to na razie tyle. <laughs>
Powidz Jam Festiwal muzyki święto wielkie. Dźwięki w sercach grają, świat staje się piękniejszy. Na brzegach jeziora, gdzie miłość w rytmie drży. Powidz Jam Festiwal, tam każdy z nas chce być. Na Powidz Jam Festiwal zjeżdżają wszyscy razem. Muzyka nas jednoczy jak letni ciepły basen. Gitara, bębny, wokal, wszystko gra w harmonii. Festiwalowe noce jak w muzycznej symfonii. Słońce na horyzoncie, jeziora, błękitne tło. Każdy dźwięk tu znajduje swoje miejsce, swój dom. Od rana do nocy w rytmie.
E, no, bo teraz chyba jest koncert Grubsona, ale na niego nie idziemy, bo jest biletowany, a my mamy tylko na ubikację. Więc możemy go oglądać z kibla.
Jest zakręt. Ale przynajmniej,
Tak, znowu na mnie aparat patrzy.
przynajmniej tutaj jest ładnie.
Witamy ponownie, znaczy witam ja, bo w sumie dzisiaj głównie ja tu jestem przed kamerą. E, właśnie leci koncert Grubsona gdzieś tam. Natomiast e, my będziemy na dwóch pozostałych koncertach, czyli zespół Wczasy oraz Gooral, e, bo nie są one biletowane i że jesteśmy na spontanie, nie przygotowaliśmy się do tego, że będą jakieś bilety i tak dalej. E, przynajmniej na tym festiwalu jest ktoś niższy ode mnie. <laughs>
Powidz Jam Festiwal, tam każdy z nas chce być. Na Powidz Jam Festiwal zjeżdżają wszyscy razem. Muzyka nas jednoczy jak letni ciepły basen. Gitara, bębny, wokal, wszystko gra w harmonii. Festiwalowe noce jak w muzycznej symfonii. Słońce na zachodzie, jeziora, błękitne tło. Każdy dźwięk tu znajduje swoje miejsce, swój dom.
A ja wolałbym mieć Krzysinów numer jeden. Nie musieć już nigdy pracować. Być jak Jacek Cygan albo jak Ryszard Rykowski. W pociągu pełnym złota. Być u szczytu kariery. Codziennie dostawać róże. Mieszkać w worku szlacheckim. Prezencie od K X-u. Być numerem jeden. Wyrobić własną markę. Dostawać zaproszenia na galę w telewizji. Speakerzy radiowi gratulują. Wyciągają sobie ręce. Padają na kolana i lecą od wieczora do rana. Speakerzy.
Nami było łatwiej sterować, pociskać nam kit. Wiecie, że w tym roku trochę, pozwolę sobie powiedzieć, jest pięćdziesiąt siedem festiwali świadomościowych w Polsce. Najwięcej na świecie. Ludzie przyjeżdżają, duże gwiazdy z całego świata i są w szoku. W takich klimatach, żeby, wiecie, nie wiem, coś tam sobie, nie wiem, świadomie żyć, <laughs> że tak powiem, i uważają, że tu jest najlepiej. W sensie na tych festiwalach. Powodzenia!
Pyk, lecimy.
Siema.
Trzy, dwa, jeden.
A, ty jeszcze liczysz.
This is Mariusz Max Kolanko.
Mariusz Mix Kolanko.
<laughs> Nie no, nie no dobra, to się wytnie.
To się kameruje.
Tu się kameruje.
Siema, witamy ponownie.
Siemano.
Dzisiaj Łojo dotarł do nas, także y, jesteśmy w komplecie.
Jestem.
No i dzisiaj drugi dzień festiwalu Powidz Jam Festiwal. Dwa razy powiedziałem festiwal, ale tak. E, wczoraj było mega zajebiście. Ciebie nie było akurat, ale to sobie zobaczysz na przebitkach, na tym co nagraliśmy, ale zespół Wczasy.
Mnie nie było.
E, pewne osoby tutaj z naszych znajomych mówiły, że było średnio. Mi się podobało bardzo. Fajny vibe, takie coś innego niż rock, coś innego niż metal i no głębokie to było, że tak powiem. Dosyć się tak odpłynąłem przy tej muzyce tak dosyć mocno i naprawdę mi się podobało. Potem był Gooral, jak dobrze myślę. I w ogóle rozpierdolił, że tak powiem, bo ta elektronika z tym tam takim, nie wiem jak to nazwać.
No, taki folk, ale taki, nie wiem, chciałem powiedzieć, takie biesiadne, coś takiego, nie wiem, nie znam się na tym, ale genialne generalnie. Genialne, ludzie się zajebiście bawili, fajnie tańczyli, naprawdę. No co tu jeszcze można powiedzieć o tym festiwalu? Jak ty to widzisz dzisiaj?
Dzisiaj? No mam nadzieję, że będzie tak dobrze jak wczoraj. Czyli tak jak mówiłeś.
<laughs> No. Bo ty byłeś wczoraj na męskim, tak? Graniu.
Byłem na męskim, tak, i nie było fajnie. Nie polecam. Zabrałem dwa kubki i poszedłem do domu.
<laughs> Okej, czyli Powidz Jam Festiwal na razie wygrywa. Bo no co jeszcze bym powiedział, to to, że jest fajna atmosfera, w ogóle ludzie się fajnie integrują, nie ma jakichś... Dzisiaj w ogóle pierwszy raz widzę ochronę, wczoraj nie było chyba.
Była, była, była.
Była? No nawet nie zauważyłem, nie ma żadnych incydentów z tego, co my widzieliśmy. Ludzie się raczej nie kłócą, nie ma... Znaczy na pewno pewnie coś tam gdzieś tam było, nie? Ale jakby nie spotkaliśmy.
Ale nie, ogólnie tak nie, nie ma poczucia takiego, nie?
Ludzie się fajnie integrują i myślę, że no ten festiwal jest naprawdę sztosem, dlatego że, że możesz coś zjeść, możesz sobie coś wypić, możesz sobie coś kupić fajnego. Możesz posłuchać świetnej muzyki, która jest no jak dla nas trochę inna, no bo to nie są do końca nasze klimaty. No i możesz spotkać dużo ludzi, którzy, którzy są fajni tutaj,
To jestem.
Ale też zaskoczenie mnie, że wczoraj było mniej trochę ludzi, tak jak, jak ten, a było naprawdę spoko, nie?
naprawdę. Coś chcesz dodać?
Ja no, mam nadzieję, że będzie tak dobrze jak wczoraj. I zobaczymy.
No ale będzie miał pewnie więcej spostrzeżeń po, po,
Tak, tak, tak.
I pewnie więcej się wypowiem jutro.
po samym festiwalu, nie?
<laughs> Dokładnie, także drugi dzień relacji, drugi dzień festiwalu. W sumie to jest trzeci dzień, bo w czwartek nie byliśmy. Eee, ale dla nas to jest drugi dzień, więc na razie tyle.
Dla ciebie jest drugi, dla mnie pierwszy.
A, no właśnie, to w ogóle kombinacje. <laughs> Nie wiem, czy będziemy na czwartym, czyli naszym trzecim, czyli twoim drugim.
Może być problem.
Może być problem, dokładnie. Ale
I na scenie, i...
zobaczymy, no bo to niedziela, trzeba iść do kościoła.
Rzucić na tacę.
Tak, zjeść rosół i kotleta schabowego, więc nie wiem.
Pójść do pracy.
Natomiast e, dzisiaj się bawimy dalej i zobaczymy, jak te koncerty zapowiada się całkiem ciekawie. No i to tyle. Widzimy się po przerwie.
Idzie mrok, idzie mrok, idzie mrok, idzie mrok, idzie mrok, idzie mrok.
Festiwal to więcej niż muzyka i śpiew, to wspólnota dusz, co nie zna żadnych barier. Powidz Jam Festiwal muzyki, święto wielkie. Dźwięki w sercach grają, świat staje się piękniejszy. Na brzegach jeziora, gdzie miłość w rytmie drży. Powidz Jam Festiwal, tam każdy z nas chce być. Z dala od codzienności, tu znajduje się raj, gdzie każdy może być sobą, każdy znajdzie swój kraj. W rytmie bijących serc, w harmonii dusz. Powidz Jam Festiwal to nasz wspólny kurs.
Dalej mówisz, że masz talent, tylko czekasz na boosta. Jak pierdolisz, no to z ale. Pierdolisz, że luz masz, ale jak wydam kawałek, ciągle masz mnie na ustach. Tam po sieci płynie, o nas mówią przy drinie. W stylu nieładnych słów, o nas sypią linie, w nich się przelewa, płynie. Tam po sieci płynie, o nas mówią przy drinie. W stylu nieładnych słów, o nas sypią linie, w nich się przelewa, płynie. Co to za dupa? Ktoś pisze o mnie, co to za chujowe wersy, laski w nie za dobrej formie, ktoś z ukrycia pisze. Czytam podpis E X O, same teksty oh girl, oh no, Natiflora. Natiflora? Raz paliłam z nią Dibona, same podjebane linie na YouTube, czerwony dolar, ma bipolar. Chyba chcę być jak Sanah, taka grubsza Kate Moss, pewnie daje jak dana. Pisze, że jestem chujowa, no bo śledzi mnie jej facet. Tylko dupa ma być juicy. Lubi Beatles jak Ben Affleck, moje zdjęcie na iPhone'ie, nie udawaj, że masz zaćmę. Chcesz zobaczyć, jak
Macie jeszcze siłę?
Chwile, które coś dla ciebie znaczą.
Minimum. Zrobię to ja, zrobisz to sam, albo ci porwie tłum, więc tańcz, tańcz, śmiej się, baw, i siebie rum. Nie mamy tutaj czasu na żadne minimum. Od podpierania ścian dostaniesz hemoroidów ziom. Za podpieranie ścian możesz tutaj beknąć, bo to jest szkoła tańca, jedyna w swym rodzaju. Tu dostępem dyplomu, ukończenie raju, więc łap te chwile, które coś dla ciebie znaczą.
D M T. To dużych koków winogradzki lew siedzi na bloku w świecie robotów. Mam krew gorącą, słowo dla tych, co zbłądzą. Styl propagandy, kryptonim szczur, umarł król, upadł mur. Załaduj wszechświat do działa, wyceluj w mózg stwór. Załaduj wszechświat do działa, wyceluj w mózg, strzelaj teraz. Podłączenie do pulsującego kosmosu. Jestem wszędzie, jestem tym, co nadejdzie. Wierz we mnie, jestem wszędzie, jestem tym, co nadejdzie. Wierz we mnie, jestem wszędzie, jestem tym, co nadejdzie. Wierz we mnie, jestem wszędzie, jestem tym, co nadejdzie.
Jako że zaczęliśmy relację na tej ławce w piątek, to dzisiaj ją kończę sam, ponieważ chłopaki już są w pracy. A ja jeszcze mam dzień wolnego i przyjechałem zobaczyć, jak Powidz wygląda po festiwalu i jak to się wszystko skończyło. Jest straszny wiatr, więc nie wiem, jak mnie będzie słychać. Niestety na niedzielę nie dotarliśmy, bo pogoda nie pozwoliła i też nasze zmęczenie naszych kierowców też nie pozwoliło wybrać się ponownie. No i dzisiaj chciałem Wam podsumować ten festiwal. No było naprawdę fajnie. Naprawdę ciekawe kapele. Mam nadzieję, że gdzieś je przesłuchamy bardziej, bo też trochę kamerowaliśmy tutaj, trochę Powidza, trochę tych stoisk, trochę znajomych się spotkało, więc jakby nie cały czas byliśmy na koncertach, tak jak zazwyczaj Wam filmujemy cały koncert. Tutaj, tutaj podeszliśmy do tego trochę inaczej. No i co tu dużo mówić, no festiwal bardzo udany, bardzo dużo ludzi, bardzo fajna atmosfera. Naprawdę można polecić, można zjeść dobre przekąski, można sobie coś kupić, można obejrzeć fajne koncerty, można się wykąpać, jak jest ciepło, można wziąć prysznic, jak pada deszcz, więc <laughs> wszystko można tak naprawdę. Także naprawdę polecam. No i pokażę Wam trochę ujęć takich, jak to wygląda bez tych wszystkich stoisk, bez namiotów i, no i bez tych tłumów, które były w sobotę, niedzielę. Czego nie rozumiem z tego festiwalu, to kwestii ochrony. Dlaczego w piątek na przykład nie było Albo nie było ich widać za bardzo, a w sobotę bardzo byli widoczni i było ich bardzo dużo. I też na przykład z, z własnym piwkiem nie wpuszczali, tylko że właśnie w kubeczku można było wejść z piwem, a z puszką już nie. Tego nie rozumiem trochę w przypadku takiego festiwalu. No ale to jest taki mały detal. No i czego nikt nie potrafił zrozumieć, dlaczego kibel kosztuje cztery złote, jak jest jasno, a jak się ściemnia, to jest promocja na dwa złote. Dlaczego? Tego nie wiem. Możliwe, że Łojo się trochę dogra do tego, bo no, tak jak wspominałem, jest już w pracy. Natomiast podsumowując cały festiwal, to naprawdę polecam. Co prawda kłóci się to trochę z moim postrzeganiem Powidza, gdyż promowanie Powidza wiąże się z większą ilością ludzi. E, a jednak to miejsce jest takie, że lepiej, im mniej ludzi, tym lepiej. No ale, ale tak czy tak y, promujemy to miejsce, już naprawdę warto, jest to chyba najlepsze miejsce w Wielkopolsce, nie tylko na spędzenie czasu na festiwalu, który jest co roku, ale też na wakacje, tylko zarezerwujcie sobie dużo wcześniej jakiś domek, nocleg, bo szczególnie w momencie, kiedy jest Powidz Jam, to, to może namiot sobie gdzieś rozłożycie na polu, ale ceny też wiadomo pójdą w górę i ciężko znaleźć jakikolwiek nocleg. My na spontanie próbowaliśmy coś znaleźć, ale dojeżdżaliśmy sobie z Gniezna, bo no w Powidzu już się nie dało. Podsumowując, naprawdę polecam i polecamy festiwal jako Muzoedukacja, gdyż no mało jest takich festiwali, że tak powiem, muzycznych, które nam się podobają, a które nie są związane z rockiem, tylko bardziej tutaj reggae, hip-hop, rap, jakiś pop, jakiś elektronika i tak dalej, więc niestety nie dotarliśmy, mówię, na wszystkie koncerty, nie dotarliśmy w czwartek ani w niedzielę, więc takie postarane na pięćdziesiąt procent to było. Jeżeli chcecie większą relację, dokładniejszą, może w przyszłym roku, to zostawcie po prostu nam informację. A jeżeli jesteście jednym z zespołów, które występowały na tym festiwalu i chcecie się do nas odezwać, żeby pogadać czy coś, to tu macie maila do nas. No i tyle. I do zobaczenia w następnych odcinkach. A teraz jeszcze parę przebitek z, że tak powiem, pustego Powidza. Na razie.
W rytmie bijących serc, w harmonii dusz. Powidz Jam Festiwal to nasz wspólny kurs.